O konsekwencjach wyroku Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej dotyczącego spółki w Gliwicach będę rozmawiał z panem doktorem Jackiem Matarewiczem z Kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dzień dobry, panie mecenasie.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie, witam Pana redaktora.
Pan w swoim komentarzu napisał, że ten wyrok może oznaczać, że spółki dostaną wielomilionowe kwoty zwrotu dotyczącego podatku VAT. Na czym polega problem, jego istota?
Problem polega na tym, że nasz ustawodawca zdecydował się wprowadzić przepisy, które nie znajdują uzasadnienia w przepisach unijnych, w przepisach dyrektywy VAT-owskiej, dyrektywy 112, na co też już zwracały uwagę polskie sądy administracyjne. No, tutaj wyjątkiem był Wojewódzki Sąd, między innymi Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach. No, nie powiem, że tylko ten sąd, ponieważ jeszcze były też inne ośrodki, które wydawały takie rozstrzygnięcia, który wydawał orzeczenia w swojej linii orzeczniczej, raczej stał na stanowisku, że te przepisy są zgodne z prawem unijnym. No i ten Wojewódzki Sąd Administracyjny w Gliwicach, nie czekając na rozstrzygnięcie tego problemu przez Naczelny Sąd Administracyjny, zdecydował się zadać pytanie prejudycjalne w sprawie interpretacyjnej, w sprawie podatnika, który w związku ze stosowaniem tych przepisów nabrał wątpliwości, czy te przepisy są zgodne z prawem unijnym. A reasumując tak naprawdę, że tak powiem, sprowadzając ten problem do takiego języka bardziej użytecznego i zrozumiałego dla większości z nas, no to przede wszystkim chodzi o to, że nasz ustawodawca uznał, że jeżeli podatnik spóźni się z ujęciem wewnątrzwspólnotowego nabycia towarów lub między innymi też importu usług, czyli tych transakcji transgranicznych, międzynarodowych, i wykaże te transakcje później niż 3 miesiące od miesiąca, w którym powstał obowiązek podatkowy, no to te transakcje dla tego podatnika, który ma pełne prawo do odliczenia podatku naliczonego, bo o takim podatniku rozmawiamy, który ma tylko sprzedaż opodatkowaną, to te transakcje nie będą już dla niego neutralne, w tym sensie, że należny będzie musiał podatek VAT, należny będzie musiał ten podatnik wykazać tam, gdzie powstał obowiązek podatkowy, w tym miesiącu, w którym powstał obowiązek podatkowy, tutaj nic się nie zmienia, bo obowiązek podatkowy, kategoria obiektywna, on powstaje wtedy, kiedy powstaje, ale podatek naliczony już taki podatnik może odliczyć na bieżąco dopiero z racji tego, że się spóźnił z ujęciem tej transakcji wewnątrzwspólnotowego nabycia towaru czy importu usług. I to, że ujmuje VAT naliczony w bieżącej deklaracji, a należny od którego trzeba być może liczyć odsetki od zaległości podatkowych, bo jeżeli to jest korekta na przykład, nie wiem, sprzed roku na dużą kwotę, no to składając taką korektę trzeba zapłacić odsetki od zaległości podatkowej za ten okres, no a ten podatek naliczony odliczy sobie dopiero na bieżąco. I stąd tutaj powstał problem, o którym pan redaktor powiedział, związany z tym, że być może dla niektórych podatników oznacza ten wyrok możliwość odzyskania kwoty nadpłaty od odsetek zapłaconych od transakcji, które powinny być neutralne z perspektywy VAT-u, na co zwrócił uwagę Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej.
Panie mecenasie, a gdybym był przedsiębiorcą i zaczął się zastanawiać, czy powinienem podjąć jakąś decyzję w konsekwencji wyroku TSUE, czy też nie, to jaki pierwszy krok powinienem uczynić?
No przede wszystkim należy przeanalizować, czy w ogóle ten problem państwa dotyczy, tak? Bo być może było tak, że spółka, którą pan kieruje, ujmowała ten WNT i import usług, no właśnie w tym terminie wymaganym przez przepisy, co często bywa utrudnione z perspektywy chociażby no, księgowość, nasza księgowość ma, czy pana księgowość jako przedsiębiorcy ma największą wiedzę na temat tego, czy na przykład faktury zagraniczne spływają do was z opóźnieniem, czy też nie. Jeżeli spływają z opóźnieniem, no to być może ten problem się pojawiał, to znaczy czekaliście Państwo na fakturę, żeby rozliczyć WNT, nie robić korekt wielokrotnych, tylko żeby raz rozliczyć, a porządnie i niestety, jeżeli te faktury spływały na tyle dużym opóźnieniem, czyli dłuższym niż te 3 miesiące, no to zdarzało się, że ten należny był ujęty wcześniej, a naliczony, odliczony później. No i w takiej sytuacji, jeżeli takie sytuacje miały miejsce, warto rozważyć ubieganie się o zwrot nienależnie zapłaconych odsetek od zaległości podatkowej, która została wykreowana przez przepisy krajowe niezgodne z prawem unijnym.
O konsekwencjach wyroku TSUE dotyczącego spółki w Gliwicach rozmawiałem z panem doktorem Jackiem Matarewiczem z kancelarii Ożóg Tomczykowski. Dziękuję za rozmowę. Miłego dnia, panie mecenasie.
Dziękuję wzajemnie, do usłyszenia.